Cześć, to znowu ja z moim kolegą Krzyśkiem i chcielibyśmy wam pokazać trzecią część Zagrajmy w Mount Blade e, Warband.
No to zaczynamy.
E, no właśnie, wychodzimy z tawerny <clears throat> i zamku i Hamur. Idziemy, kierujemy się na południe. No.
Postaramy kogoś zwerbować i poszukamy jakichś bandytów.
Werbujemy. Jeszcze jest jeden kod, który uaktywnia wszystkich na mapie. A, no, kontrol T. Wtedy widać wszystkich bandytów, stepowych i innych takich. Jeszcze pokażemy z jednym z odcinków, jak oble oblegać zamki.
Może nawet dzisiaj.
Ale zobaczymy. Kolejna bitwa, siedemnaście o sześć, dla nas siedemnaście.
O.
Co to jest?
No to ta.
Kosa? A.
Czemu nie widać jej?
Nie, taka grafika.
Ajajaj.
No ale tak to grę nawet fajna. Podobno ma być e, wprowadzone jeszcze jedno ulepszenie Warbanda, no ale zaczekam, będziemy mieli, to wgramy lepszą grafiką.
A nie, to spróbuję coś innego opowiedzieć, bo tak nie chce mi się grać. Teraz.
Warbanda?
Nie, gramy, mamy inną tą broń.
No właśnie. Znaczy kosa.
O, jest już.
O, widać, widać. Czasem tylko takie. Kosa, kosa rządzi, a nie do koszenia traw.
Waniki.
Co się używano. Kolejna bitwa, kolega się wtoczył w bójkę, jak to zwykle.
Podjarałem się.
No niestety. A, poderżnąłeś konia.
Kto jeszcze został? Łucznicy pewnie.
Albo piechota.
Trzeba będzie zrobić tak, żeby miał lepszą celność, bo jest bardzo zła.
Hmm. Strzelanie z konia będzie pisano, tam ulepszyć. Ale mniejsza o to. E,
Dobra, teraz może... Hmm.
idziemy werbować dalej.
Nie, teraz...
Kieruj się na południe do Swadii.
O właśnie, gdzie jest stadion?
Swadia.
To są...
To nie, Swadia jest pomarańczowa.
O właśnie, tu, sunę, dobra.
Swadia, kochana Swadia. Idź na rynek, mają dobrą broń.
Rynek. O! Wow.
Weź tarczę migdałową.
To weźmiemy.
O, to jest piękne. Dwuręczna szabla, pierwszy raz widzę.
No ale dobra, no już jest to jest. Tarczę weź mi dałową. Aha, bo jej na koń nie można używać.
Można.
Ale jest jeszcze taka długa ta na dole, widzisz?
Tak?
Ale jej nie można...
Można.
A nie pisze nic, dawaj. A, przypomniało mi się, ciężkiego pawęża nie można. Tej tarczy.
Tak, dobra.
O, ta serwojowa jest dobry, jak to tnie?
No to tak. Trzy lepsze strzały plus jeden, plus, minus dwa. Oj.
O, ktoś to wybrał. Made in China?
A co, masz jakiś problem?
<laughs>
Jakiś łuk lepszy się znalazł. dwadzieścia.
Łuk słabego wykonania, idź mi z tym do kosza. Robimy pieniążki właśnie.
No to lepsza zbroja.
Zbroja. O, płaszcz płytowy.
No.
Wyglądamy jak kucharz jakiś, no ale mniejsza o to.
Nie.
Nie lubię tego hełmu, zasłania skrzydłami strasznie. Dobra, idziemy teraz do kolejnej karczmy, ale jeszcze kolega musi za, ma dług osiemdziesiąt trzy tysiące za ten płaszcz płytowy. Jeszcze idziemy do karczmy nająć najemników. No i być może pójdziemy na oblężenie zamku, ale to chyba w kolejnym odcinku.
A to już byłem.
Na razie musimy jeszcze wyposażyć nasze...
I właśnie wtedy będziemy werbować i w następnym odcinku
A teraz musi...
już będziemy mieć więcej wojska.
A teraz niestety musimy jeszcze kiełbasy kupić, bo muszę się nażreć. Idziemy jeszcze werbować podróżnik.
Będziemy mieć więcej wojska.
O, bijesz się, no dawaj, dawaj.
Szkoda.
No weź go zabij. No. Dobra. O, są do werbowania. Tysiąc denarów dla jakichś wieśniaków. Jej. O, znów kawalerzysta się natrafiło, to chyba ten sam. Teraz jeszcze wam pokażemy, jak y, na przykład jak mamy włócz, y, włócznika, jak go dać na y, włócznika weterana. Wchodzimy w oddział tutaj na dole i tutaj są.
Na, na przykład i ko, tak samo Ctrl X.
I wtedy tu jest dwóch gotowych, trzech gotowych do awansu.
Mamy mało pieniędzy.
Ale czasem jest za mało pieniędzy, mam tylko trzydzieści osiem monet.
Dobra, no to
Zróbmy pieniądze i ten dopiero.
także sto tysięcy nam wystarczy.
Nie, dobra, oni mało biorą. Wtedy oddział i możemy na każdym zmuszać ich jakby do awansu, a nie czekać nie wiadomo ile.
Lasier, łucznik konny może, tak.
To jest chyba. No tak.
Teraz jeszcze powerbujemy jak najwięcej wojska, a w następnym odcinku ruszamy. No, jakieś królestwo wybierzemy. Jeszcze nie wiem, kolega wybierze, zna się najlepiej na tych grach. Ale mniejsza o to.
No.
Dobra, idziemy werbować dalej. Suno byliśmy. Obok było. Trzeba werbować jak najwięcej chłopów i wszystkiego. Na oblężenie to...
Dopiero dwadzieścia pięć.
O, no.
O, już czterech.
No ale trochę dużo. Na oblężenie jak będzie dwustu.
O!
Będzie... Tu nie, tu nie wchodzi się.
A no, zapomniałem.
Zamek to jest. Tylko można do wolnych miejscowości jak Suno albo innych pierdół.
Ile już mamy?
Dobra.
trzydzieści dwa. Jeszcze. Nie, to już byliśmy.
Nie, tu nie będzie gdzieś. O, tu. Wixhall. Do tawerny idź. Najemny fechmistrz. O, tego szukałem. Babę bierzesz do oddziału.
Zawsze coś.
Ach, <laughs> o, kolejny kucharz.
O.
Dobra.
Bo coś będziemy mieli lepszego.
Broń. Łuk jest, widzę łuk. Mistrzowskiej ręki. Siła na ciągu siedem. To musi być potężne.
O, o, nie mamy miejsca. A, to nam niepotrzebne.
Wyrzuć chleb.
Niepotrzebne nam.
A, dobra.
O, coś jest.
Kolczu.
Nic takiego dobrego.
Dobra, idziemy werbować wojsko.
Moim zdaniem najlepiej jest Uswadian, ponieważ mają dobrych rycerzy.
No. Ile mamy oddziału już?
Zaraz zobaczę. czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa, jeszcze trochę. W ogóle możemy jeszcze... A, już koniec. O, najemne ostrze.
Tak?
Piszę, piszę. A, najemne ostrze jest dobre.
No i owszem, tak.
No.
O, oni są bardzo ważni.
Swalański rekrut. Co to ma za długi pies? No dobra, mniejsza o to.
To, to chyba był.
Będziemy powoli kończyli. O.
O, tylko zwerbujemy tych.
No. A w kolejnym odcinku totalne oblężenie na jakieś królestwo. No, to cześć!